I, i no, zapraszam do udziału w tej mszy świętej, tak? Bo jeśli chodzi o, o Dni Wolsztyna, to Państwo wiecie i myślę, że jak pogoda dopisze, to wszyscy będziemy uczestniczyli. Przepraszam, że przedłużyłam, że tutaj zajęłam Państwa, ale uważam, że może od dzisiejszego dnia pod tym względem ulegnie ta sytuacja na naszych sesjach poprawy. Poprawie. Proszę Państwa, dziękuję wszystkim. Zamykam obrady trzydziestej ósmej sesji Rady Miejskiej w Wolsztynie.
Gratuluję koleżance. Tutaj się nie przejmuj jajami. Kurwa, co mówię, to mówię. Jak trzeba będzie, to w ryja damy komu trzeba i się nie martw, człowiek.
No nie no, no, no człowieku, on tutaj do prokuratury, tutaj do tego prasa wypisuje, no to przecież są szczyty. Przecież ten chłop zwariował.
Ja wiem, tylko ja to teraz czekam, co ja...
No zwariował. No to niech napiszą to wszystko. Panie Krzysiu.
Gratulacje za determinację, wytrwałość i pozostanie na stanowisku.
<laughs> Dzięki. Pa, pa, pa. <laughs>